Pożygałem.
Jesteśmy gotowi, możemy lecieć z bohaterami drugiego panelu.
Źle się czułem.
Marcin El Testosteron Najman.
<laughs> Zero reakcji. Jakbyś wodę do wody wlał, zero reakcji. Dobre cycyki ma, nie?
A jego przeciwnikiem będzie Paweł Prezes Fen Jóźwiak.
A, to dobrze powiedział. Czyli jednak przeszedł ten pomysł, tak jak mówiłem. Nie wiem, kurwa. Walka, nie wiem, walka dwóch, kurwa, chuj wie nawet jak ich ocenić. Mówiłem, tak? Wujek powiedział, czy nie powiedział?
Kolejnym wojownikiem będzie Dawid Crazy Załęcki.
O, to fajna waleczka, to fajna, zajebista. Dziękuję bardzo. A co z tymi jest? Jak pachnie, jakbyś to oceniła? Odpikasz trochę. Bardzo przyjemnie.
A jego przeciwnikiem będzie Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Zajebista, ta walka bardzo fajna. Jak Crazy wygra z nim, to ja nie wiem, to jest naprawdę. Ale chyba K1 jest, K1 jest.
Na dzień dobry zauważyłem, że Don Diego, witając się ze wszystkimi, nie podaliście sobie ręki z Dawidem Załęckim. Chciałem zapytać o przyczyny. Tak po prostu sobie nie podajecie? Czy wiesz, żeby ci Dawid nie wyciągnął ręki, czy jak?
Wiem, że Dawid by nie wyciągnął ręki już kilka razy, w sumie mieliśmy taką sytuację, więc no tak to wygląda.
Dawid, jak to jest? Aż takim czujesz aż nienawiść, nie wiem, brak sympatii do Diego, że nie podajesz mu ręki?
Solidaryzuję się z synem i tyle.
Dobrze, natomiast tutaj panowie od razu zaczniemy od tego, co zaskoczyło wiele osób, ponieważ jeden jak i drugi mówił, że nie weźmie walki ze swoim przeciwnikiem. Ty, Diego, mówiłeś, że chcesz sportowych wyzwań coraz lepszych, nie masz po co walczyć z ojcem Denisa, a do Dawida zaraz przejdziemy, więc co się zmieniło, że wziąłeś tę walkę?
Kurczę, propozycja przede wszystkim padła parę dni temu i decyzję, tą, że biorę tą walkę, podjąłem sobie jeżdżąc na snowboardzie, jeżdżąc na desce. <laughs> Teraz przebywam właśnie w Białce Tatrzańskiej i trochę trenuję i trochę jeżdżę. Padła propozycja, Last minute i po prostu to wziąłem. Zdarzało się już w mojej karierze to, że w ostatnim tygodniu, kilka dni przed walką zdarzało się brać walki za mniejsze pieniądze, więc czemu nie?
Natomiast większe tutaj zamieszanie zrobił nasz stary wywiad, Dawid, ponieważ ty w wywiadzie powiedziałeś, że nie zrobisz takiego pojedynku z tego względu, że nie chcesz w jakiś sposób sprawić przykrości Denisowi, bo jakby to wyglądało, gdyby ojciec 46-letni pokonał największego wroga swojego syna, a mimo to siedzisz tutaj i chciałem, żebyś wytłumaczył widzom, jak to się stało, że jednak zmieniłeś decyzję.
No co mam powiedzieć? No tak mówiłem, no ale jak to się mówi, nie tylko kobieta zmienną jest.
Okej, a co się zmieniło w twoim przypadku?
No co, zadzwonili, zadzwonili, męczyli, męczyli i w końcu uległem. Dosłownie.
Okej, a taki główny powód tego męczenia, to znaczy co się działo w tym męczeniu, że jednak stwierdziłeś, dobra, czy przegadałeś to z Denisem, że jednak nie będzie smutny, jeżeli byś wygrał z Don Diego?
Wanilia. Jeszcze karmel jest dobry.
Nie, tak jak rozmawiałem z Denisem wcześniej dużo na ten temat, to mówił, że ja pochopnie oceniam to, że on byłby smutny, on nie byłby smutny, także jednym słowem spłynęłoby to po nim.
Na pewno by się cieszył, no kurwa. Twój tato osiągnął coś, czego tobie się nie udało?
A no co, no federacja straciła ostatnią taką walkę topową, więc troszkę można powiedzieć, że wpłynęło to na mnie i troszkę się poczułem, jak rozmawiałem z właścicielem Halika, że dzwonił do mnie i mnie prosił o tą walkę, więc mówię, czemu nie, dobra, zrobimy to.
No tak, musieli coś zrobić fajnego. Mi się mega podoba ta walka.
Zaproponowali odpowiednią kwotę, do tego synuś, jak się dowiedział, powiedział mamusi, no to stary dostanie w pierdol, więc to mnie zmotywowało dodatkowo, więc jestem.
Denis w pierwszym rzędzie się śmieje, natomiast panowie, kiedy patrzymy na zawodnika A i B, gdybyśmy nie znali was, waszych charakterów, to mamy z jednej strony mistrza świata w K1, który ma 31 lat, jest mistrzem Gromdy, jest
<laughs>
Przepraszam, wtrącę, mistrzem świata kickboxingu full contact. K1 to jest odmiana kickboxingu, nie?
kickboxingu.
Ale to taka ścisłość.
Natomiast gościa, który pokonuje samych kozaków, jest mistrzem Gromdy, a z drugiej strony mamy faceta, który ma 46 lat, dwie walki freakowe i sam trenuje 10 lat i to się w ogóle nie spina, ale tutaj, kiedy znamy Dawida i widzieliśmy jego możliwości naprzeciwko Alana czy Faso, to jednak ludzie w bardzo dużym stopniu obstawiają właśnie, że Dawid wygra to starcie.
To jest Lexi? Czy kto to jest ta?
Tak może być, to jest sport, także oczekiwać nieoczekiwanego.
Nie uważasz, że to jest taki bardzo duży krok i ogromne wyzwanie w twojej karierze?
No jest bardzo duże wyzwanie, no nie można mu umniejszać, jest, ma osiągnięcia zajebiste, pomarzyć o takich, no ale jak ktoś nie próbuje, to nie pije szampana, tak?
Siostra? Okej, bardzo podobna.
Myślę, że też podłoże tego konfliktu, który wcześniej był z Denisem, jakby z perspektywy tego, że jesteś ojcem Denisa, na pewno ci ułatwi, bo ten cały doping, który będzie jakby dopingiem dla ciebie, pewnie będzie z wewnątrz płynął.
Powinien być ojciec, Denis i drugi Denis. Że Załęcki, Labryga i ten, żeby się kurwa w trójkę tam lecieli, nie?
No, jeżeli chodzi o ludzi, to pewnie ludzie tak sobie myślą. Jeżeli chodzi o mnie, ja troszkę inaczej podchodzę ogólnie do walki.
Czy jesteś człowiekiem, który czerpie siłę z nienawiści, że tak powiem?
Nie, nie, nienawiść ogólnie w moim życiu jest też Czasami duża, ale nie podchodzę tak do walki, nie?
W sensie nie
Może w sensie w porywie chwili, jakbym się odpalił impulsywnie gdzieś na ulicy, to jest inaczej, ale jeżeli chodzi tutaj, to ja zostawiam wszystko z tyłu i wychodzę sobie po prostu się bić i tyle. Nie wpływa to na mnie.
Czyli traktujesz to po prostu jako sportowe wyzwanie.
Ja wolę iść z czystą głową, niż sobie orać głowę jakąś nienawiścią czy coś. Idę na spokój, ile będę w stanie, tyle zrobię. Wiadomo, przeciwnik jest wymagający mega, ale no nie boję się, idę, robię co potrafię.
Proszę.
Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Witam wszystkich kibiców High League. No słuchajcie, Marcin to jest specyficzny przypadek, tak? Jedyny w swoim rodzaju, bo to jest zawodnik, do którego jest kolejka do rewanżu, ale nie kolejka tych, co z nim przegrali, tylko tych, co z nim wygrali. Także ja się bardzo cieszę, że tutaj dostałem się poza kolejnością, także dzięki, Marcin. Chciałem z tego miejsca bardzo przeprosić hardkorowego Koksa, którego bardzo lubię, serdecznie pozdrawiam. Sorry, Robert, że wszedłem poza kolejnością, no ale Marcin tak chciał, także jestem tutaj, tak?
Znowu?
Ja nie ukrywam.
Ale Paweł, wiesz, dlaczego wszedłeś poza kolejnością i ja tutaj też chciałem ci, Malik, bardzo podziękować za tą możliwość, bo ja nie ukrywam, że pełen respekt, pełen szacunek, Paweł, za to, czego dokonałeś w tej walce, w tej mojej ostatniej walce, czyli walce z tobą.
Chyba pieniądze free są na Najmana, tak szczerze.
Wiesz, ja też jestem...
Trafić, kurwa, takim ciosem, nie wiadomo, czy to było machnięcie ręki, ten, nie, dobra.
To był Marcin, to był niewidoczny cios, niewidoczny cios.
Tak, ale poczekaj, nie, poczekaj, poczekaj.
Niewidzialny tak zwany.
Poczekaj, jest coś takiego, że ja uważam, ty powinieneś grać w totolotka, chłopie, no kurwa, takie szczęście, to trzeba naprawdę mieć. I teraz ja się bardzo cieszę, że Malik stanął na wysokości zadania i zorganizował ciebie jako rywala.
No mu się chce pierdolić te głupoty. <laughs> Mega stanął, no.
Wszedłeś poza kolejnością, ale wiesz, dlaczego wszedłeś poza kolejnością?
Podziękuj włodarzom, bo się naprawdę postarali, żeby mnie tutaj przyciągnąć.
Ale nie, ale wiesz, dlaczego wszedłeś dzięki, jakby poza kolejnością, czy nie?
No właśnie oświeć mnie, bo byłem bardzo zdziwiony, nie?
Bo mogłeś być wielkim zawodnikiem, wielkim mistrzem, mogłeś być królem, wygrałeś z Najmanem, mogłeś chodzić na każdą dyskotekę szeroko.
Wszyscy mieli szczęście. <laughs> Tak.
To ty, kurwa, poszedłeś,
Wozić się do końca życia, jako pogromca L-testosterona.
to ty poszedłeś, kurwa, walczyć z Bąblem. Narobiłeś takiego gnoju tam, kurwa, z tym Bąblem, że ja po prostu zostałem bez wyjścia, no bo tak, ale nie, ale ja ci zaraz, ja ci
Marcin, biorę to na klatę. To nie był mój wieczór, spierdoliłem to, spierdoliłem to.
Mogli ściągnąć Boxdela do High League'a na tą walkę.
wytłumaczę, gdzie był problem. Generalnie chodzi o to, że tak, ani ty, ani Bąbel nie potraficie się bić.
3 miliony pay-per-view.
A wyszło na to, że ty zlałeś...
Chwileczkę, ja się chociaż chciałem bić, a Bąbel chciał się przytulać.
Nie, a wyszło na to, że Bąbel, który kurwa nie umie nic, wygrał z tobą, chodzi, paraduje, mówi, że wygrał z tobą, to wygrał też z Najmanem, wywołuje mnie gdzieś do walki w siłowni w skaucie.
Ale czekaj.
Poczekaj, poczekaj, daj mi dokończyć, daj mi się rozwinąć. I słuchaj, i teraz jest tak, polazłeś tam, gdzie Nie dość, że na tych konferencjach tam brakowało tylko, żeby jakiś szambowóz przywieźli, kurwa, i polewali cię tym szambem, kurwa.
Spoko, spoko, bardzo.
Czy ty nie wiedziałeś, z czym to się wiąże, że tam idziesz?
Przecież wiedziałem, Marcinie, to za darmo tego nie robiłem.
Paweł, następna rzecz. Dlaczego się godziłeś, kurwa, na tą klatkę?
To był mój właśnie największy błąd.
Czy to... Chodziłeś na matematykę?
No chodziłem właśnie, ale to był mój błąd, mój mojego sztabu.
No to policz sobie, kurwa, te kąty i ci wyjdzie, że do tej klatki się zmieści tylko bąbel, kurwa.
Teraz to wiem, ale wtedy nie wiedziałem.
Rozumiesz to? Wepchnęli cię tam.
Ale ty jako mój były rywal, sorry, że nie mogłeś zadzwonić mi ostrzec, teraz się mądrzysz,
O kurwa ty!
Nie, Paweł, wepchnęli cię, prawda jest taka, wepchnęli cię do tej klatki, tam już nie było
trzeba było wcześniej dzwonić, no. Nie dałem się zrobić w bambuku.
Kurwa ma!
miejsca, ten tym brzuchem cię, kurwa, przygniótł, śledzione zmiażdżył, kurwa, ten sędzia cię potem pyta, walczy, nie walczy, ten oczy ma tu, bo tu wiecie, tlenu nie ma, nie wie o czym gada, nie wie co
W ogóle.
Kurwa nie mogę.
gada, facet cię zniszczył brzuchem, po prostu cię zmiażdżył ci narządy, kurwa.
No taka prawda, niestety, tylko...
Robiłeś w ogóle USG tych narządów?
Jeszcze nie, ale wybieram się, wybieram się.
No to ja bym prosił, żeby to też było dopilnowane. I teraz powiem ci tak, jeszcze jedna rzecz.
Zrobimy.
Ta ich klateczka, tak?
O kurwa.
Czy tobie czegoś to nie przypomina? Nie przypomina ci.
Wiesz co, trochę kurnik, trochę kurnik.
To, no kurwa, właśnie to chciałem ci powiedzieć, kurnik. Kurnik, rozumiesz? On cię na swoje pole zwabił, do kurnika. Bąbel, kogut, kury, przecież on tam siedzi cały czas, kurwa, no.
Ale dałem się ograć strasznie. Dałem się ograć, ale do ciebie mam żal, o to jestem zły, nie ukrywam. Wiesz, że się lubimy i tak dalej. Powinieneś jako mój były rywal zadzwonić mi ostrzec normalnie. Paweł, nie pchaj się do kurnika, bo tam nie będzie miejsca, żeby się bić.
No a teraz mu, no, nie,
Paweł, mikrofon bliżej, mikrofon bliżej.
Kurwa nie mogę. Nie mogę.
Tam nie będzie miejsca, żeby się bić.
Paweł.
Teraz mądry Polak poszkodzi. Czemu mi tego wcześniej nie powiedziałeś?
Tak, nie ostrzegłem, przyznaję, nie ostrzegłem, natomiast teraz całe to gówno, które narobiliście, muszę posprzątać, kurwa, bo teraz Bąbel chodzi, kurwa, wybujały.
No, ja jestem urażony jestem na ciebie.
Jemu ktoś w końcu pierdolnie krzywdę zrobi, bo Bąbel uważa, że się umie bić, bo zgniótł brzuchem Jóźwiaka, kurwa, no i to jest naprawdę kłopot, no. Także mam co robić, bardzo dlatego, Malik, dziękuję, że
Dobra.
No, zabawne w sumie, no.
doprowadziłeś do tego rewanżu, bo tak naprawdę uratujemy kilka spraw. No przede wszystkim uratujemy to, że będę w końcu mógł spokojnie spać, bo ja od tamtej walki naprawdę źle sypiam.
No spać pójdziesz bardzo szybko, bo w pierwszej rundzie znowuż cię uśpię.
A druga sprawa jest taka, <laughs>
Taki jest mój plan.
Bliżej mikrofon, Paweł, bliżej mikrofon, bo nie słychać.
Słuchajcie, pójdziesz spać, Marcinie, tak samo jak tam poszedłeś spać, teraz też będziesz spał.
a druga sprawa jest taka, że uratowałeś tak naprawdę Bąbla, bo Bąbel
Idę czekać na Twitter Bombela.
Ale po chwileczkę, nie...
po tym, jak szybko znokautuje Jóźwiaka, dopiero zrozumie 2 dni później, bo on 18 się zapowiedział, że przyjeżdża do mnie na siłowni się napierniczać, więc ja 18 pierwszy wolny termin tam przyjmuję Bąbla i dopiero po 18 wszystko wróci na swoje tory.
Czekaj, poczekaj. Na walkę z Bąblem to sobie przełóż na inny termin, bo po walce ze mną to nie będziesz w stanie się bić 20, to ci gwarantuję. Ja powiem tak, wygrałem z tobą najszybciej z wszystkich w historii, zajęło mi to zaledwie 20 sekund i mam tutaj pytanie do Federacji Włodarzy, szczególnie do Malika.
No Bąbel też tak mówił, no.
Czy Federacja High League ma przygotowany dla mnie jakikolwiek bonus, jeśli pokonam ten rekord swój i rozwalę go szybciej niż 20 sekund? To może być coś symboliczne, tylko powiedzcie, czy jesteście do tego gotowi. Jak pokonam rekord, szybciej go rozwalę niż ostatnio, czy dostanę jakieś tipy, Malik?
Myślę, że możemy to rozpatrzeć z pewnością. Możemy to rozpatrzeć i zobaczyć.
Ja ci powiem tak, dostaniesz, jak wygrasz...
I to mi się podoba, już jestem zmotywowany.
Może najlepiej widzowie o tym zadecydują. Tak będzie chyba najbardziej.
Nie, to słuchajcie, To ja mam jedną propozycję. Jak wygrasz szybciej...
Czapkę Malika.
Tak, nie, ja mam lepszy pomysł. Jak wygrasz szybciej, dostaniesz książkę Ojciec Chrzestny Polskich Freak Fightów z własnoręczną dedykacją.
O! Ale jako pierwszy chcę dostać.
Dzisiaj rozpoczęła się sprzedaż o godzinie 20 na stronie marcinajman.pl. Także możecie kupić w przedsprzedaży, jest taniej. I Paweł, jak wygrasz szybciej, masz taką książkę
Dobra,
Ej, to już nie ma chyba
gratis.
trzymam cię za słowo, trzymam cię za słowo.
na nadruk.
Tak jest.
Marcin zawsze najlepszy marketingowiec.
Ale
Proszę.
Wracając do...
posłuchajcie, Marcin, teraz na spokojnie, emocje opadły. Poszukajcie wszyscy w tym pozytywów. Zobacz, wy mi powinniście hajs płacić i to niezły.
Strona już się wyjebała.
Odchudziłem najpierw bąbla, zobacz jak wygląda bąbel. Schód? Zgadza się?
Przestań, kurwa, z tym bombem.
Poczekaj, schód, ale obiektywnie.
No schód ze 150 na 140, kurwa.
Kanu, czy Michał schudł do walki ze mną?
No. Tak.
A teraz popatrz, Marcin, sam na siebie. Schudłeś? Kurwa, dla Jóźwiaka powinna być jakaś premia. Jóźwiak odchudza wszystkich swoich rywali. No, jesteś na to dowodem.
Uwaga, przecena na 5 zł jest.
Także po walce stawiasz browara za te zrzucone kilogramy.
Za to, że się w końcu zmobilizowałem do pracy, by zatrzeć to fatalne dla mnie spotkanie ostatnie z tobą, faktycznie muszę przyznać rację i naprawdę wziąłem się do pracy, Paweł.
Ze mną spotkania w klatce nie są miłe.
Dobrze, natomiast Marcin, Paweł, poczekajmy chwilę. Marcin, masz 44 lata, zacząłeś mieć pierwszą walkę zawodową w 2001 roku. Od którego roku trenujesz?
Od 96.
Czyli od 96.
I dopiero dzisiaj schód?
Natomiast ty, Paweł, ile lat trenujesz?
Wiesz co, trenuję 2 lata niespełna jakoś tak, nie?
Bo tutaj nie zgadza mi się to właśnie liczbowo, że wedle tego, co mówisz, trenujesz o 25 lat krócej od Marcina, jesteś o 5 lat od Marcina starszy, a mimo to wygrałeś 20 sekund w swojej pierwszej walce w życiu.
O kurwa. A myślałem, że tylko ja czas zmarnuję na tym.
I tu pytanie, Marcin, do ciebie, jak ty do tego mogłeś dopuścić, żeby ktoś, kto ma 25 lat stażu mniej i był 5 lat starszy od ciebie, wygrał z tobą tak szybko?
Znaczy logika, którą podążasz, niestety wyprowadzi cię na manowce, ponieważ oczywiście, że to jest dla mnie bardzo przykre i wręcz no, nigdy w życiu nie dopuszczałem takiej myśli do siebie, że to się może wydarzyć, ale musisz wiedzieć, Mateusz, że w sportach walki liczy się przebieg.
<laughs> Kurwa, wszyscy w Rolexach tam są?
Przebieg, tak jak w samochodzie. I to, że ktoś trenował 2 lata i że zaczął późno, to jest dzisiaj dla niego atut, bo on nie ma dzisiaj tylu operacji, które ja przeszedłem, on nie ma tylu kontuzji, które ja mam, rozumiesz? To jest tak naprawdę handicap dzisiaj jego. Ale nie, ty
No dobra, ale też się nie
Drugi, chyba czterech.
trenujesz coś?
oszukujmy.
Ty masz doświadczenie... A poczekaj, Tak, trenuję.
Bo tam ty trenujesz coś czy nie? Trenujesz coś? No widzisz, no to powinieneś to wiedzieć.
Ale Mateusz,
No tak, ale masz tyle lat doświadczenia, że wiesz, gdybyśmy zebrali kogoś, kto grał w piłkę 25 lat przykładowo, z kimś, kto
ale to nie jest piłka nożna, to jest waga ciężka, to
No tak, tutaj jest
No to tłumacz
jeden cios może
sport tak to.
mu, mu dalej, no.
wszystko zmienić. No kurwa, no.
Tak, tylko że Marcin, ty to już mówiłeś wielokrotnie w swojej karierze, dlatego tak dopytuję, bo to
O czym my rozmawiamy?
Mówiłem wielokrotnie, że kończę karierę.
zwycięstwo Pawła...
To mówiłem wielokrotnie.
On nigdy nie skończył, on niezatapialny jest.
<laughs> Ale nie.
Z taką kolejką, jak to skończysz karierę.
Ale wszyscy wiemy, że to się nie wydarzy.
Słuchajcie, nie, ja wiem, kiedy się wydarzyło. Jak przyszedłby ktoś, położyłby Najmanowi parę milionów z czek na zakończenie kariery, to by zakończył, ale tak nie ma szans, że on do usranej śmierci będzie się bił, że cała kolejka jest do niego i będzie jeszcze większa.
I na ile by mu to starczyło, nie?
No nie?
Dokładnie.
Dobry weekend w Las Vegas, czarna, czerwona, kurwa, i tak byśmy wracali.
Także ja mu będę odradzał, dopóki ci płacą, to walcz. Tak jest.
High League 74, 72-letni Marcin Najman wychodzi na swoją ostatnią, ostatnią walkę. Tak.
Nie, nie życzcie mi tego, nie życzcie mi tego.
Nie, Marcinie, ale zupełnie, zupełnie szczerze, jak ty podchodzisz do tej walki, jak ty się przygotowujesz do tej walki mentalnie, bo rzeczywiście ciąży to nad tobą bardzo mocno, ta poprzednia porażka. Musisz udowodnić coś sobie, musisz udowodnić coś światu, bo jednak, wiesz, ty już od paru lat powtarzasz, że ty już na tym etapie oczywiście nie jesteś zawodowym zawodnikiem, to jest zabawa, to jest rekreacja, to są friki, no ale jednak.
No ale mimo tego, że jest to zabawa, to z Pawłem nie powinienem przegrywać, prawda? No i to jest właśnie to, dlaczego naprawdę się teraz wziąłem za robotę, by móc to wszystko jakby naprawić, by móc się po prostu zrewanżować.
Dokładnie tak.
No i przede wszystkim posprzątać to gówno całe, co pozostało po tej ostatniej walce, tej nie wiem, czy to walce, przepychance, kurwa, brzuchami, nie wiem, co to było.
Ale spokojnie. Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Ja tam brzuchem się nie przepychałem, jak chciałem się napierdalać, to Bomber chciał się przytulać. Od razu mógł mi powiedzieć, że nie bijemy się w MMA, tylko sumo. To by było łatwiej.
Mógł ci powiedzieć, że się bujecie w kurniku, kurwa, to byś zrozumiał wtedy, rozumiesz? Że to nie jest miejsce dla ciebie.
No tak, to też, nie? To też, nie?
Don Diego, ciebie, Diego, to chciałem cię zapytać, ty jesteś dużo młodszy, o ponad dekadę od wszystkich tutaj panów.
Ale
Tak jak wspominałem, Marcin ma rocznikowo 44 lata, Dawid 46, Paweł
Tak.
Za miesiąc.
49.
nie
Rocznikowo.
4.
Rocznikowo, tak.
postarzajcie mojego rywala.
Dlatego chciałem cię zapytać, jakbyś mógł nam tutaj panów sklasyfikować po kolei. Kto według ciebie z tej trójki, podobnej do siebie wiekiem, jest najlepszy, kto najsłabszy?
Sportowo, tak?
Jakbyś miał walczyć z każdym z nich, to najlepiej z nich radzi sobie?
O kurczę, no to wiadomo, że zaczniemy od Crazy'ego. Widzieliśmy go w akcji, widzieliśmy, jak się porusza i jak walczy, więc może nie jest to jakaś super duża namiastka, ale wydaje mi się, że Crazy. A w drugiej kolejności postawię tutaj ikonę polskich freak fightów, czyli Marcina i Pawła. W sumie też ze względu na brak doświadczenia też postawiłem tu Pawła na sam koniec, bo tak, to się zgadza.
Ale raz już wygrałem z Marcinem, nie muszę też zapomnieć.
Z Marcinem
To
Wygrałem raz, jestem w
wygrałeś,
się zdarza, to się zdarza.
stanie zrobić to po raz drugi.
aczkolwiek też określę to powiedzmy takim zdaniem, że nieraz w sporcie jest tak, że przez całą walkę wygrywa lepszy zawodnik, ale ten drugi po prostu ma czasem to coś albo szczęście i summa summarum wygrywa tą walkę.
Ale on jej nigdy nie wygrywał.
No tam przykład nawet tej walki Ferrariego z Łaszczykiem. Ferrari był lepszym zawodnikiem, ale to Łaszczyk wygrał, nie? I tak samo jest tutaj w sporcie i tak samo tutaj w konfrontacji właśnie Marcina i Pawła, dlatego Paweł wygrał, ale uważam, że Marcin jest lepszym sportowcem.
Doświadczenie. Nie mów takich rzeczy przy Marcinie, bo za bardzo w siebie uwierzy.
Nie, ja wiesz co, powiedział tak naprawdę bardzo mądrą rzecz, natomiast ja staram się bardzo pokornie do tego podchodzić, bo tak jak już tutaj mi Kaniowski wypomniał, 44 lata prawie, w tym wieku to już nie jest takie proste uprawianie sportów walki i I coś ci powiem, Paweł.
No ale tego salę to sklepał 50 lat temu, no.
Życzę ci, żebyś na koniec, ja wiem, że to zabrzmi trochę tak patetycznie, ale życzę ci, żebyś na sam koniec tej twojej zabawy i przygody miał jednak takich kibiców jak ja, bo powiem ci, że to jest niesamowite, że poległem w fatalnym stylu.
Ale słuchaj,
Ale takich kibiców jak ja mam od jakiegoś czasu, to po prostu można sobie tylko pomarzyć. W ogóle...
a co by nie mówić, to moją przygodę na... Tak, co by nie mówić, to moją przygodę w świecie sportów walki taką w klatce, tak?
Do mikrofonu, do mikrofonu.
Bo jako promotor to już jestem w tym wszystkim dekadę, to zacząłem dzięki tobie, bo tak naprawdę ty mnie stworzyłeś, ty mnie wezwałeś, ty mnie zmotywowałeś do treningu i tak dalej, no.
No nie ciebie jednego.
Także ja ci za to jestem wdzięczny. Mam nadzieję, że się tym odwdzięczyłem, bo nie jestem taki, że raz z tobą wygrałem i będę teraz się woził do końca życia, że jestem twoim pogromcą. Obiecałem ci ten rewanż. Wyszło to szybciej niż zakładaliśmy obaj, też się tego nie spodziewałeś, ale słowa dotrzymałem.
Podszedłeś do tego honorowo, za 3 tygodnie mamy rewanż, ja mam szansę zatrzeć to złe wrażenie, natomiast w tym miejscu chciałem wam kibicom bardzo podziękować, bo tak jak tutaj widzieliśmy się dzisiaj jeszcze przed konferencją, tak również na Instagramie dostaję od was mnóstwo wiadomości. Ja to czytam, ja to dostrzegam. Jest mi bardzo miło, że pomimo tak fatalnej dla mnie ostatniej walki, wy jakby jesteście ze mną i w ogóle nie robi to dla was jakiegoś tam problemu.
To Hasan jest?
Tak samo jest w życiu. Mam takich fajnych przyjaciół. Michał, Szymon, Mała Sycylia, <laughs> Jacek, Sławek, jest tutaj ze mną Mike. To jest tak fajne mieć takich ludzi wokół siebie, że nieważne czy wygrywasz, czy przegrywasz, schodzisz do szatni i wiesz, że masz przyjaciół.
Marcin, Adam, Damian, Dawid, Juliusz.
Życzę ci tego, żeby na koniec tej twojej zabawy, przygody ze sportami walki, żebyś takich ludzi miał koło siebie.
Generator imion.
Tego ci życzę.
<laughs>
Dziękuję bardzo. A teraz
Panowie, między wami wiadomo, że jest jakieś zarzewie konfliktu, ludzie chcą zobaczyć emocje, ludzie chcą zobaczyć to, co się będzie działo w tych pojedynkach. Panie i panowie, w dwa face to face najpierw Dawid Crazy Załęcki kontra Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Przypominam, to jeden z 9 pojedynków, które będziecie mogli zobaczyć 18 marca.
Czyli się nie będą bili.
Katowicki Spodek, legendarny katowicki Spodek będzie areną tych zmagań.
Pierwszy raz w historii Don Diego, Dawid Załęcki.
Najlepsze jest to, że po Crazy totalnie tak po jego twarzy nic nie wiesz, nie?
Nie do końca.
A ma taki wzrok takiego killera zwykłego, nie?
Groźniej patrzy Denis czy Dawid?
Te same oczy.
<laughs> Wkurwił się trochę chyba. Nie wiadomo, nic nie wiadomo, stary.
Z jednej strony czuć emocje, panowie, pozycja bokserska, boxing position.
Don Diego Dawid Załęcki.
No.
Dziękujemy bardzo panowie. I teraz Paweł Jóźwiak, Marcin Najman.
A, myślałem, że się będą bili czy coś.
Paweł, chodź przypomnisz sobie, jak wyglądają eleganckie, sportowe face to face, bez tego całego pierdolenia głupot.
Naprawdę. Ojciec chrzestny i profesor polskich freak fightów Marcin Najman pokazuje, jak to powinno wyglądać.
<laughs> Pan prezes.
Paweł Jóźwiak, Marcin Najman, niezwykle wyczekiwany rewanż.
Nie. Geniowe trochę.
Ale parę słów możecie sobie powiedzieć, panowie.
Myślę, że dobre pieniądze tu można wygrać.
Brawo, jestem pod wrażeniem.
2,70.
To jeszcze nie jest forma końcowa, za 3 tygodnie będzie jeszcze, jeszcze lepiej, ale ty też widzę.
Nie próżnowałem.
Dobrze jest.
Panie i panowie, w tym momencie zapraszamy, bo już jutro nastąpi premiera.
Czy on ma taką klatkę bardzo do przodu?
Tak, panowie, pozycja bokserska na sam koniec, a pan Pawłowski zapowiada.
A, jeszcze pozycja bokserska. Tak. Panowie się tutaj w tym momencie, panowie tutaj pozują, a już za chwileczkę zobaczycie fragment wywiadu, podcastu, który żurnalista przeprowadził z Marcinem Najmanem. Już jutro premiera, więc śledźcie Spotify, oglądajcie, zobaczcie, co ciekawego się tutaj jutro wydarzy.